Siemaneczko, jest drugiego lutego, mamy prawie dziesięć stopni. Co prawda śniegu jeszcze jest sporo i wszędzie jest mokro, ale postanowiłem, że wybiorę się w poszukiwaniu jakichś suchych miejscówek, więc zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć i gdzieś pośmigać. Welcome to the Jackass!
Oh, here come that bullshit. Beat a nigga ass to the D J, stop the music. They say they want that wild shit. My shit, I'm up in the crowd, bitch. I'm so motherfucking violent.
Yeah, bitch.
Yeah, bitch, I'm with Steve.
Dobra, na początek przejdę się zobaczyć, co słychać na naszej hali. Podobno tam, znaczy podobno, przecieka tam dach, także nie wiem, czy coś wyjdzie, ale zaraz się przekonamy. No okej. Widzę, że komuś się nudziło. Aj, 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 aj. Dobra, widzę, że jest dosyć sucho, ale komuś się naprawdę nudziło i porozbijał dużo szkieł, bo tu były takie lustra. No także z jazdy tutaj to chyba nic nie wyjdzie dzisiaj. Bo nawet nie wziąłem szczotki, żeby to posprzątać. Cóż, próbujemy dalej. Dobra, pierwsza miejscówka niestety jest spalona. Na dobrą sprawę, jeśli nic nie znajdę suchego, żadnej miejscówki do pojeżdżenia, to podjadę do domu, wezmę szczotkę i po prostu posprzątam te szkła, które jakiś debil rozjebał i sobie tutaj pojeżdżę. Ale jestem dobrej myśli, więc lecimy dalej, polecimy teraz na miasto. Zobaczymy, czy tam gdzieś będzie jakiś suchy street. Jeśli nie, to polecimy do Wąchocka na skatepark, bo tam podobno teoretycznie może być sucho, ale nie jest to zagwarantowane, także krzyżujemy palce i lecimy. Dobra, znalazłem trochę wolnego flatu. No, w zasadzie mamy tu jakiś krawężnik i kamyki. Stara taka flatowa miejscówka za supermarketem w Skarżysku. Ale przynajmniej jest gdzie pośmigać, więc co? Ponagrywamy jakieś klipy, a później polecimy na skatepark. Zobaczymy, czy tam jednak jest sucho.
Kurwa. O kurwa. Coś zgubiłem. <laughs> Nie mam korka od pedału. Nienawidzę robić woli. Wallów, woli, wallów. Eee, z płaskiego najazdu. Po prostu ich nie umiem. O jest, dobra, jest mój korek. Właśnie na miejsce. Więc w tym miejscu odpuszczę sobie tego walla. Ale zaraz pokombinuję. Może gdzieś tu jest lekkie podbicie. Byłoby łatwiej. Ale w zamian za to, że nie zrobiłem tam walla, to zrobię tutaj na tym parapecie. Niby nie to samo, ale frajda i tak będzie. Jest fajna podbitka, wypadałoby z niej zrobić turndowna. Tylko sprzątnę jakieś śmieci. Jako że mam do dyspozycji dużo flatu, to spróbuję zrobić traka na flacie. Ej, ej. Piękne łapanie, piękne. Dobra, było. Znowu idealnie złapanie. No to pakuję się i lecę dalej. Okej, przejechałem jeszcze po mieście, niestety wszystkie miejscówki, które byłyby zdatne do jazdy, gdzie można coś ciekawego zrobić, niestety były mokre, także jadę teraz do Wąchocka zobaczyć, jak wygląda sytuacja ze skateparkiem. Także miejmy nadzieję, że będzie tam w miarę sucho. Wziąłem tą szczotkę z domu, także może uda się coś tam zdziałać. Także co, lecimy. Dotarłem na park, więc co? Idziemy zobaczyć, co tam słychać. No, park niestety jest praktycznie cały mokry. Chociaż mini rampę by się dało jeszcze tutaj uratować. Ale ktoś tu już przecierał. Okej, także ze skateparku dzisiaj chyba nic już nie będzie. Może jeszcze ta mini rampa przeschnie. Natomiast jeszcze jest jedna opcja, że po drugiej stronie zalewu w Wąchocku jest pump track, więc biorę rower i tam jadę, zobaczę, może tam jest sucho i da radę sobie trochę popompować.
I'm walking alone, the streets are The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Pośmigaliśmy na pump tracku, mini rampa w tym czasie wyschła, więc sobie z chłopakami pośmigamy. Ju!
I've been all around the globe trying to protect your